Budowanie związku. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, trójka buław. Co wychodzi naprzeciw? Dwójka buław. Wynik, odpowiedź, rada. Trójka kielichów. Sedno, trójka buław. To są duże plany w stosunku do budowy związku. Trójka buław nie mówi o bezpośredniej realizacji, ale mówi, że kiedy zdecydujesz się podążać tą drogą, czyli takim planowaniem, to ta droga przyniesie Ci w dłuższej perspektywie duży sukces. Trójka buław mówi o dobrej perspektywie na przyszłość. Pomoże Ci w tym Twoja pewność siebie. Należy również wyjść ze swojej strefy komfortu. To są również poważne zamiary względem drugiej osoby. Również pojawi się stabilizacja emocjonalna, Twoja stabilizacja emocjonalna. To są również nowe kontakty towarzyskie. Tutaj należy pomyśleć o spotkaniu się z drugą osobą. Co wychodzi naprzeciw? Dwójka buław. Tutaj trzeba zastanowić się, co was dzieli. Czy dzieli was szkło, czy mur? To znaczy, czy dzieli was cała siła przekazu portale, czy dzieli was faktycznie mur? Z jednej strony człowieka coś pchnie do działania, a z drugiej strony coś zatrzymuje. Nadchodzi pora na zmiany. To też są niepokoje, brak zdecydowania, nasza duma, upór. A tak naprawdę to jest twój brak przebaczenia. I to jest sedno. Przebacz tej osobie. Nie ze względu na tę osobę, tylko ze względu na siebie, bo inaczej nie ruszysz. Nie ruszysz do przodu. Nie spotkasz odpowiedniej dla siebie osoby. Nie będziesz szczęśliwą osobą. Bo ja tutaj nie widzę szczęścia. Wynik, odpowiedź, rada, trójka kielichów.
Panowie, piszecie do mnie, że szukacie żony. Piszesz do mnie, że szukasz żony. Ale proszę mi wierzyć, że u mnie jej nie ma. Trójka kielichów pokazuje, że potrzebujesz większej spontaniczności, luzu, poczucia humoru. Oglądaj mnie w codziennych filmach. Na tym kanale mówię o budowaniu związku oraz mówię o innych sytuacjach, sprawach. Poznasz moje poczucie humoru. Ja otwieram oczy. Niektórzy już coś zrozumieli, dostali oświecenia. Zrozumieli swoje błędy. Rozwijaj się. Ja też się rozwijam. I pokazuję Wam, co potrafię. A potrafię. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.